Halo, halo, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Un Lucky, witam was wszystkich w kolejnym odcinku z serii Farming Simulator 19 na moim kanale. I dzisiaj będziemy sobie rozrzucać nawóz tutaj tym Tornado 600 MD i oczywiście Zetorkiem 6340. Mamy dzisiaj troszkę pól do nawiezienia, całe 3 w sumie, także za dużo to nie jest, ale wiadomo, na początek zawsze, jak to się mówi, coś. Dobrze, na początek pojedziemy sobie na pole, aha, żeby jechać na tamte pole, to ja muszę przejechać przez swoją gospę, także. Ała, ale walnąłem przed chwilą o biurko łokciem, <laughs> ała, jak boli. No nie no, kaleka, kaleka normalnie. Ale dobra, nieważne. O Jezu, dobra, zmieściłem się. Na szczęście się zmieściłem. A tu już bizonik stoi i ten Zetor z hamulcami tragicznymi, no tak. A polska moc, jak to mówią, polska moc, ale to jest tragedia. Nie polska moc. Także o, tutaj miałem wyjechać i tu mamy polę. Wyjadę sobie tylko tak i sobie zobaczę, na ile to rozrzuca. 350 kilo wziąłem, bo stwierdziłem, że to będzie dużo i ten. I tyle wziąłem ten na właśnie nawiezienie tej całej działeczki. Znaczy to w sumie te pole i jeszcze tam mam dwa, w czym jedno z trawą i jedno z normalnie. Dobra, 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 no hamuj no! Jezu, jakie kurde tragiczne są te ciągniki w tym FS-ie, naprawdę kurde, to jest dramat. To jest naprawdę dramat, szok i niedowierzanie. Dobra, jedziemy. Jedziemy, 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 bo tu trzeba szybko fajnie zrobić. Przejechać się na drugie i robić dalej. Także no, bardzo, bardzo fajnie będzie szło, myślę, bardzo super sympatycznie. Znaczy w sumie już idzie bardzo super i sympatycznie, a tam na tamto pole, tam chyba jeszcze nie siałem, albo siałem, nie pamiętam. Dobra, wyłączyć proszę. Dobrze, dokończymy sobie tutaj. Tak sobie przejedziemy i zakończymy sobie już tam. Ale kurde, tutaj no te 350 kilo wziąłem, ale to jednak jest troszkę za mało. Troszkę to jest za mało jednak. Tak, z tego co tu teraz widzę, to jednak jest troszkę za mało. Ale dobra, bo tutaj już niedługo będzie trzeba. Przyspieszę czas, żeby mi roślinki rosły i później będzie, jak to się mówi, tak zwane żniwa. No i później to już będzie git, no później to już będą żniwa, później znowu orka, czyli w sumie wszystko <laughs> od początku się zacznie. Naprawdę, to będzie tragiczne. W sumie nie będzie to tragiczne, bo zarobię sobie na tym, tak? Dobra, tu przewaliłem drzewo, ale to się nic nie stało.
Także to, kurde, no. Niedobrze, niedobrze, bo ja kurde, no. Tak w sumie nawet nie przeczuwałem, że to tyle będzie wychodziło na tym modzie Seasons. W sensie tak będzie wychodziło tyle tego nawozu. Także teraz trochę to w szoku jestem. Tak w sumie to starczy mi na dwa pola, więcej nie. Nie przewidziałem tego, no nie przewidziałem, no niestety, zdarza się. Ale tu już przynajmniej mam pod soję zrobione, także jest Picobello Magnifique. Tutaj sobie przejedziemy przez bramę i jedziemy na pole, gdzie mamy zasiane pszenickę. Pod trawę chyba nie będę dawał, z tego co tutaj widzę, że się nie opłaca pod trawę dać. Bo jednak mało mam, a muszę jeszcze dokupić w sumie. To chyba, że nie wiem, zrobię cięcie i po prostu pojadę dokupić, bo to nie pamiętam ile ja zaczynałem, 350 kilo, coś takiego. 200 mi zeszło, no ale tam jest większa działka, to też wiadomo, nie? Tam jest ponad pół hektara, to wiadomo, że więcej zejdzie. No dobra, cofnijmy. O, fajnie, że kurde poniosłem. Dobra, i jazda. Bardzo fajnie. No tutaj dużo mniej wyjdzie, bo tutaj będzie raptem, będą raptem dwa przejazdy, bo to jest długie pole, a mało szerokie. O to chodzi mi. W sensie, że wąskie. <laughs> O to mi chodziło, a nie, że mało szerokie. Bo mało szerokie to jest takie trochę określenie, no za słabe moim zdaniem, słabe. W ogóle muszę skupić w końcu tego Kerchera, bo już te ciągniki są tak brudne, że to jest niebywałe. To jest normalnie hit. Jak można mieć takie ciągniki, ale jak widać można. Dobra. Aha, znowu mi się pomylił przycisk. No dobra, never mind. Też mi się pomylił przycisk. Proszę mi to podnieść. I ten. I jazda. Dobra. I cyk z powrotem. Bardzo fantastycznie. 20 kilosów na godzinę jedziemy. Tutaj jeszcze sąsiadowi trochę dam. No ale kij. Niech ma, niech ma. Należy się. To może... Teraz się tak w sumie zastanawiam faktycznie, czy nie pojechać i nie dokupić. Ale to trochę słabe. Dobra, przejdziemy sobie jeszcze tutaj raz i o. <laughs> I o. Najwyżej się jeszcze coś innego zrobi. Ale to przejedziemy sobie od tamtej strony w dół, bo wtedy będzie lepiej. Tak mnie się wydaje, tak się mnie wydaje. Pojedziemy sobie z góry na dół. Ale kurde, tak teraz jak tak patrzę wielkościowo, to te pole to jest dużo większe niż te. Kurde, naprawdę. Tak to się niby wydawało, że to jest nic, ale to naprawdę trochę jest większe. Znaczy trochę większe, dużo większe jest. Dobra, robimy sobie poprzeczniaka.
Nawozem. Oj, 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 oj. Wrąbałem się trochę do tego, ale to nie jest ważne. Teraz tak na ile by tu wjechać, dokąd by tu wjechać, żeby to sięgało jeszcze do tamtej strony. No bo dobra, myślę, że gdzieś tyle. Bo jednak chciałbym, żeby... O, no sięga na luzie, no panowie, no. Panowie i panie, no sięga na luzie, no co ja mam powiedzieć. Jeszcze może nawet starczy mi trochę w drugą stronę. A nie, chyba raczej nie. Już aczkolwiek nie. Zostało mi już 10 kilo, to nawet mi w jedną stronę nie starczy tutaj. Ale słabo. No dobra, to tyle było z nawożenia. Także no. Tyle nawiozłem. Jeszcze pójdę sobie kupić, ale to już zrobię sobie poza nagrywaniem. Dziękuję wszystkim za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, to zostawcie łapeczkę w górę, subika, dzwoneczkę, mogę napiszcie jakiś fajny komentarz. Widzimy się w następnym odcinku. Siemano.